piętnastego października w Urzędzie Gminy w Lisiej Górze podpisano umowę pomiędzy województwem małopolskim a gminą Lisia Góra dotyczącej wspólnego przygotowania zadania budowa obwodnicy Lisiej Góry. W wydarzeniu uczestniczyli między innymi marszałek Witold Kozłowski, dyrektor Zarządu Dróg Wojewódzkich w Krakowie Katarzyna Węgrzyn-Madeja oraz wójt gminy Arkadiusz Mikuła. W spotkaniu uczestniczył także wicemarszałek Józef Gawron.
Dzisiaj duże wydarzenie, bo podpisaliśmy umowę, pierwszą umowę na sfinansowanie dokumentacji obwodnicy Lisiej Góry. Koszt ogólny to ponad półtora miliona, około miliona z funduszy europejskich i solidarnie resztę pokrywamy pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, czyli po około dwieście czterdzieści tysięcy. I to otwiera wszystkie pozostałe czynności związane z przygotowaniem inwestycji.
Będziemy dzięki temu omijać centrum mocno i gęsto zabudowane, a także skrócimy naszą drogę jadąc z Mielca w kierunku węzła autostradowego Tarnów Centrum. Umowę podpisaliśmy w tym roku w czerwcu i zakładamy na nią osiemnaście miesięcy, więc planujemy, że dokumentacyjnie i z pozwoleniem w ręku powinniśmy być końcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Najważniejszy element i sukces już, który osiągnęliśmy, to jest decyzja środowiskowa, która na dziś jest ostateczna, która jest tak napisana, jest tak poprowadzony ślad obwodnicy, że nie wyburzamy praktycznie żadnych budynków, ani mieszkalnych, ani gospodarczych. Droga poprowadzona będzie w sposób, który w minimalny sposób, jak najmniejszy, ingeruje w istniejące otoczenie, w istniejące zabudowy, w istniejące gospodarstwa. Udało się nam to osiągnąć po wielu, wielu rozmowach, konsultacjach, dyskusjach, rozprawach administracyjnych z mieszkańcami i uważam, że to jest kluczowy element i największy sukces jak do tej pory przy tej obwodnicy.
I to otwiera wszystkie pozostałe czynności związane z przygotowaniem inwestycji. Wiadomo jest rzeczą, że później postępowanie przetargowe, no a później już sama realizacja. Koszt szacowany to około pięćdziesiąt pięć milionów złotych.
W ramach budowy powstanie około czteroipółkilometrowa obwodnica, w tym między innymi dwa ronda, skrzyżowanie, dwa wiadukty, most i infrastruktura drogowa.